Czy skoro mieszkania będą spadać jeszcze przez jakiś czas, to teraz jest dobry czas, żeby mieszkanie sprzedać? No cóż, najlepszy moment na sprzedaż mieszkań już niestety minął. To był początek tego roku, pierwszy kwartał tego roku. Natomiast teraz zaczyna się robić tłoczno wśród sprzedających. Tak jak już mówiłem, obecnie mamy zastój, zanik transakcji na rynku, ponieważ sprzedający chcieliby sprzedać po dobrych cenach, a kupujący nie zamierzają po tych tak zwanych dobrych cenach mieszkań kupować, tylko czekają na niższe. Spadki będą i będzie można kupić, a co za tym idzie, także sprzedać niestety przez jakiś okres tylko taniej. Zawsze można próbować, każda sytuacja jest inna, każde mieszkanie jest inne. Może uda się znaleźć amatora. Pamiętajmy, że takie dobro jak mieszkanie ludzie często kupują niekoniecznie rozumem, ale po prostu sercem, tak? Jeżeli kupują mieszkanie dla siebie, nie traktują tego jak dobro inwestycyjne, tylko chcą mieszkać w danym mieszkaniu, to może przezwyciężyć, może uda Wam się jeszcze uzyskać dobrą cenę, natomiast najlepszy czas już na pewno minął. No teraz będzie przychodził jeszcze gorszy czas. Zależy od tego, jak bardzo potrzebujecie pieniędzy. Jeśli bardzo, no to trzeba to mieszkanie sprzedawać jak najszybciej. Jeśli nie, no to tutaj cóż, sprzedaż mieszkania to nie jest rzecz, która się robi w jedną minutę, tylko trzeba czekać. Taki cykl sprzedaży od zamieszczenia ogłoszenia do kupna to jest średnio pół roku, więc jeżeli to się Wam przedłuży, to jest ryzyko, że będziecie po prostu sprzedawać możliwe, że znowu na jakichś tam dołkach, tak? No, musicie obserwować sytuację, natomiast jeśli musicie mieć z jakichś powodów pieniądze i mieszkanie musicie sprzedać, to jak najszybciej. I pamiętajcie proszę, to nie jest porada inwestycyjna, tylko moje prywatne zdanie na temat rynku nieruchomości mieszkaniowego w Polsce.